No elo. Dzień dobry. Dzisiaj idziemy do pracy razem z Karolcią. A ja idę prowadzić warsztaty, a Karolcia idzie pracować w biurze, tak Karolciu?
Drzwi otwierają się z lewej strony.
Co tam patrzysz? Założyłam okulary Starka. Teraz już wiem, kim jesteś.
Okulary Starka. Pozdrawiamy wszystkich fanów Marvela. Tak?
No tu do przodu. Ale pewnie wyglądam, jakbym była twoją matką. A ty jakbyś właśnie skompletował wyprawkę do szkoły. Ale trudno.
Ha, ha, ha.
Dzień dobry. Jest ktoś z fundacji?
Dzień dobry.
Jest ktoś z fundacji? To zupa? Duża jakaś? To ja wezmę od razu.
Czekać, pomóc ci? Tam idziemy. Co niesiesz?
Prezenty!
A, to wy. No witam w Food Labie. No, a dzisiaj w tym miejscu robię szkolenie produktowe dla marki Tefal. Będę po prostu gotował na ich produktach i zrobimy razem z uczestnikami pyszne jedzenie. I potem je zjemy. Logiczne, nie? Więc zaraz wam wszystko pokażę, jak to wygląda. Krok po kroku.
Chodź się
Patrz, aż od razu kamery się odpalają, blask fleszy.
Przestań.
Cześć Zuzia. Mua. Co Zuśka się śmiejesz?
Śmiecham się. Przestań kręcić.
A to prywatne rzeczy są?
Bardzo. Dobrze wiesz o tym.
No dobrze.
A wy co tutaj robicie? No właśnie, z lodówki, Boże. Szaleliście? No moi drodzy, także wyspa gotowa. I co? I zaraz zaczynamy warsztaty, będziemy gotować. Dzisiaj przygotujemy pierś kurczaczka w orientalnych przyprawach z tabule i sosem z tahini. A na deser zrobimy sobie tartę tatin z kwaśną śmietaną. Także same dobre rzeczy. Ja idę się już przebierać i za jakieś pół godziny zaczynamy. Także tak. Tak, poza tym mają bardzo fajne książki w Food Labie. Zobaczcie sobie, cała biblioteka książek i tutaj widzę taką dobrą książkę, naprawdę. Słyszałem, że dobry autor, naprawdę. A nie wiem, czy to widzicie. O, pięknie, tu jest naprawdę ciekawy autor. Run and Cook, możecie sobie sprawdzić. Słyszałem, że spoko. Polecam wszystkim. To do roboty. Goście już przyszli, ale jeszcze nie wiedzą, co ich czeka. Zupełnie, naprawdę. Zaraz sobie podkrajają ręce i tak się skończy cały dzisiejszy warsztat. To jest ta kamera, o której wam wspomniałem.
Zaczynamy. Pojemniki do przechowywania. Dlaczego to jest ważne? Bo to jest dobre. Się ciężko sprzedaje. Polska jest niestety krajem plastiku.
No i uczestnicy przygotowali sobie takie coś pysznego. Karmelizowany kurczak, sałatka, tabule, sos tahini, prażony sezam, mnóstwo ziół. Same pyszności. Prawda, Zuzia?
Prawda. Czy ja już mogę to pozbierać? Bo ja już mam dzisiaj zmianę.
Tak, pani Swietłano, może pani zacząć sprzątać.
Bez pani.
Bez pani? Jesteśmy na tyle. Dobrze, przepraszam cię, Świeta. Tam szybciej. W tak zwanym międzyczasie robi się tutaj tarta tatin. Tutaj się jeszcze karmelizują jabłka. A tam wszyscy jedzą. A tutaj mamy pyszny sos tahini. Z kurczaczkiem. No bo w gębie. Nie mówię, że z pełną buzią, ale mam. Wiem. Taką piękną tartę uczestnicy zrobili. O, zdjęcia są robione. O. A tutaj Grzegorz opowiada o tym, co robi ze szkołą na Widelcu.
Ale masz policzone?
Jeszcze jedną tartę mam, jak chcesz, to wiesz.
To jest.
Nie, nie, nie.
Ewa, mamy dla ciebie tatuaż.
Ja myślę, że powinieneś tego gałgana podłączyć jeszcze do drona.
Tak, to już w ogóle to bym miał. Dobrze, tego nie będę nagrywał. Dobrze wszystko wygląda.
Natomiast latem, zimą pijemy wszystko, co jest
Proszę zobaczyć, jak to się zgrabnie robi.
Moje jest ładne, no.
na słodko, czyli słodkie drinki się robi.
Dlatego moje Potrzebuję przytulenia.
No raz, bo to jest takie coś.
Kończymy warsztaty. A Karolcia z Zuzią robią piękne zdjęcia.
Znaczy sobie robiłyśmy jak na razie.
A, selfie?
Jak zawsze. Dokładnie. O, Michał, przyślesz mailowo to, bo jakoś nie straciłam?
Nie.
Piątka.
A teraz powinno być drugie takie, co się robi tak. Wiesz, o co chodzi?
Autobiogra.
Ja dostaję.
Piątka.
Ja dostaję.
Smakowało wam wszystko?
Bardzo pyszne.
Cieszę się w takim razie bardzo. Goście poszli, tak? Ty też idziesz? No chyba żartujesz. No, całe szczęście. No i po robocie, moi drodzy. Wracam do domu, pozytywnie naładowany i co? Czekam na kolejne wyzwania. Tak właśnie. No i nie zapomnijcie dawać łapek w górę, komentować i subskrybować kanał. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.